No i cześć, cześć! Witam w kolejnym vlogu w piękny, słoneczny dzień. Mamy chyba dzisiaj 11 lutego. Można powiedzieć, że półmetek za nami, półmetek zimy, tej zimy, która jest na zewnątrz, poza tunelem. I myślę, że gdzieś w okolicach końcówki maja będzie można rośliny wyłożyć na zewnątrz, przynajmniej niektóre, w zależności jaki będzie ten maj, bo to różnie bywa. Zdarzały się takie okresy, kiedy i śnieg nawet padał, śnieg z deszczem, więc jest to niestabilny czas. Natomiast początek roku zapowiada się całkiem fajnie, bo od stycznia teraz do lutego jest bardzo dużo słońca. Można powiedzieć, że tego słońca jest nawet więcej niż 50% dni. To jest rzadkość, bo w ostatnich latach to styczeń zwykle był cały ponury i te słońce w ogóle nie wyglądało, a tu proszę, jest inaczej. Takie słońce podnosi temperaturę tutaj w tunelu. Tunel oczywiście ocieplony dwiema warstwami folii, ale to tak jakby nic nie robiło. Słońce tu dociera, chociaż przygaszone. Jest jasno i jest fajnie. Teraz się cieszę, że nie użyłem niebieskiej folii, bo byłoby ponuro i niebiesko, nie za fajnie, przynajmniej dla oka, a tak to oko też cieszy. Temperatury dość wysokie w momencie, kiedy słońce świeci, 27 stopni tu nawet odnotowuję za każdym razem, kiedy jest tak słonecznie. Myślę, że kwestia miesiąca i już mogą być temperatury zagrażające roślinom i trzeba będzie wietrzyć. Na razie jeszcze tak nie jest. No a nocami albo w dni, w które jednak tego słońca nie ma, utrzymuję tu temperaturę między 7 a 12 stopni. Zdecydowanie zaczyna być widać wiosnę u niektórych roślin i to Wam właśnie w dzisiejszym odcinku chciałem pokazać. No i przejdziemy też tak ogólnie po roślinach, jak tam po zimie, bo myślę, że to już jest ten moment, kiedy zacznie się w drugą stronę. Zamiast rośliny niszczyć się, to będą odżywać, bo jest coraz cieplej, jest coraz więcej światła. Więc ja już nie gadam tyle wstępu i przechodzimy po kolei do przejrzenia, co się tam z roślinami dzieje. No i myślę, że najlepiej będzie zrobić przegląd roślin, posuwając się od prawej do lewej, zgodnie ze wskazówkami zegara. I tu właśnie mamy moje półki, na nich jest drobnica. Ta drobnica ma się świetnie, wszystkie rośliny bardzo dobrze przezimowały. Niektóre z nich pokażę Wam w osobnym vlogu, takie wybrane egzemplarze. Jedyna słaba roślina to ta, która jest na wprost, ale ona ma bardzo słaby korzeń, bo była ukorzeniana i nie wiadomo, co z tego będzie. Może wiosną jeszcze ruszy. Idąc bardziej w prawo mamy karambolę, która niedawno była we vlogu i muszę Wam powiedzieć, że nadal rośnie. Tutaj jest kolejny przyrost. Jest to jedyna roślina, która przez całą zimę praktycznie pomalutku, bo pomalutku, ale coś tam rosła. No, w tym wypadku jest wyjątkowa, bo żadna inna roślina tutaj nie zdradzała oznak jakiegoś wzrostu, czy żeby coś się z nią działo na plus w okresie zimowym. Z tyłu dwa banany. Jeden z nich to nie wiem dokładnie jaki jest, to jest Manzano i z tym Manzano to niezły numer wyszedł, bo okazało się, że miałem go przenieść do pomieszczenia gospodarczego i przez przypadek trafił tutaj. A te, które szły do pomieszczenia gospodarczego, nie miały dziurek w doniczkach, po to, żeby można było je skąpo podlewać i żeby nie wyciekało to na podłogę.
No i jakimś sposobem przez pomyłkę trafił tutaj. Ja patrzę teraz 2 dni temu, a on cały pływa w wodzie. Jak podlewałem wszystkie rośliny, to po prostu ta woda się tam gromadziła i on pływał w wodzie tak jak pałki wodne. I tak chyba było całą zimę. Biorąc pod uwagę, że przy ziemi pewnie jest chłodno i tam ta woda miała może z 5-7 stopni, no to tak sobie stał większą część zimy, przynajmniej tą chłodną, bo teraz już jest coraz cieplej i będzie coraz cieplej. I jeżeli on to przetrwa i korzenie nie zgniły, no to daje to do myślenia, jeżeli chodzi o tą odmianę. Naprawdę to daje do myślenia, bo każda akuminata, wszystko z rodzaju właśnie Grand Nine i tak dalej, no to by padło po tygodniu w takiej wodzie, jeszcze w takiej zimnej wodzie. No także zobaczymy, zobaczymy, poczekajmy do wiosny, jak to się skończy. Dziurki zrobiłem, no i parę miesięcy w tej wodzie sobie postał. Tutaj z tyłu mam feijoe. Są to takie odmiany guawy, właśnie te dwa drzewka. Bardzo liczę na kwiaty w tym roku, bo rośliny są naprawdę już ładne. Nie są duże, ale mają fajne, grube pieńki, mają już wiele lat, są z nasiona. Od wysiewu minęło, myślę, że blisko 10 lat, także śmiało by mogły zakwitnąć. Feijoę mam też tutaj po lewej stronie, tą otrzymałem jako szczepkę i zobaczymy, co z tym będzie. Jest tutaj też Jabuticaba, jedna i druga. To jest ta, z której miałem już owoce wielokrotnie i właśnie stąd mam te małe sadzonki. Natomiast ta Jabuticaba jeszcze nie owocowała. Liczę na to, że w końcu to zrobi. Tak samo tutaj po lewej stronie jest taka Jabuticaba, która jeszcze nie owocowała. I liczę, że w tym roku jedna z tych dwóch chociaż zaowocuje, albo i obie, bo one, słuchajcie, mają już kilkanaście lat. Na Jabuticabę to już jest mocne spóźnienie, jeżeli chodzi o owocowanie, ale to też pokazuje, jak czasami długo trzeba się naczekać. Tutaj mamy roślinki, które są drugi rok, a ta ma kilkanaście. Nie wiem dokładnie ile, bo no nie wiem, kiedy była wysiana, ale na pewno ma więcej niż 10, licząc czas, który spędziła u mnie, licząc stan, w jakim do mnie przyszła. Wzrost drzewka, myślę, że może mieć 12, może nawet 13 lat. Tutaj mamy kawę. Kawa w bardzo słabej kondycji. Jest to najsłabsza roślina tutaj, którą mam w tunelu. Niestety kawy potrzebują chyba więcej ciepła, tak mi się wydaje. One też trochę oberwały jesienią, bo były takie prawie przymrozki, a kawy tego nie lubią. Choć wszystkie dane pokazują, że kawy znoszą krótkotrwały przymrozek czy spadki do 0 stopni, to chodzi tu prawdopodobnie o takie krótkotrwałe epizody, że dzień, dwa, trzy jakaś załamanie pogody, kawy trochę przymarzną, a potem robi się 15-20 stopni, tak jak to na przykład w Brazylii bywa. Ale Brazylia to nie tylko kraj upału i ciepła, tam też zdarzają się bardzo sporadycznie przymrozki. Kiedyś to we vlogu oglądałem właśnie na plantacji kawy. Mówiono tam wyraźnie, że trafił się tygodniowy przymrozek, -1 stopnie, -2. Kawy podobno mocno ucierpiały, no ale potem odbiły pewnie ze stratami w plonach. Niestety drobniejsze egzemplarze kawy mi padły, może nie wszystkie, ale w dużej mierze. No, eksperymentuję z tą rośliną dalej i myślę, że ona potrzebuje jeszcze lepszych warunków niż taki tunel, ale i też w pomieszczeniu gospodarczym było cieplej i też było źle z kawą, bo za mało słońca. Nie jest to roślina, która jest w stanie przetrzymać tak długą zimę właśnie bez światła itp. Tutaj z tyłu chowają się daktylowce Reobellini. Trzy sztuki wiecie, że mam. Dwie to już wiem na 100%, że są żeńskie, bo jedna jeszcze w zeszłym roku zakwitła. No to teraz czekamy na męską. Jeżeli jej nie będzie, to będę musiał którąś z nich sprzedać i kupić następną. I tak polować, tak polować, aż zdobędę męską, bo chciałbym to kiedyś zapylić, żeby było śmiesznie, żeby było ciekawie, żeby były owoce. Choć z tych owoców podobno niewiele jest, ale gdzieś tam wyczytałem, że to się nawet da konsumować, tylko trzeba to jakoś tam specjalnie przetwarzać. Kolejna palemka, no i zaraz za nią mamy smoczy owoc, czyli pitaję. Pitaja w zeszłym roku trochę oberwała, bo o ile dobrze pamiętam, wiosna była nie za fajna, trochę jej się podgniło w niektórych miejscach. Ona to fajnie regeneruje, ale oberwało się dość grubo. Tym razem jest tutaj w tunelu i zdecydowanie lepiej chyba przezimuje niż w pomieszczeniu gospodarczym. Tam po prostu nie mogła się doczekać wiosny, a w tunelu będzie mogła zostać na bardzo długo, do czystego lata nawet, bo pitaja będzie bardzo odporna na upały, na takie, wiecie, strzały gorąca. Może nawet jej to dobrze zrobi, a może mi w końcu zakwitnie, bo jest już bardzo starym kaktusiorem i ładnie rozrośniętym. W tym roku może coś poszczepię na pitai, bo tam mam pewne pitaje takie szlachetne. Pobawię się może ze szczepieniem. Tam z tyłu jeszcze są ukryte takie sadzonki w doniczkach, nie widać tego. To jest na ten sezon. No a tutaj pod nogami cała seria awokado. Zresztą one są rozłożone po kątach, gdziekolwiek by tu nie popatrzeć. Tutaj też awokado, gdzie tylko trochę miejsca było. To są te małe sadzonki szczepione, które kiedyś z Hiszpanii sprowadziłem. Słuchajcie, to już czwarty rok teraz leci chyba tak. Dopiero teraz można powiedzieć, że większość z nich naprawdę zaczyna nabierać tempa. W zeszłym roku już było nieźle, w tym roku będzie na pewno ekstra. To były te, które przesadzałem wiosną i były w jakimś tam vlogu pokazane. Widzę, że są pąki kwiatowe na praktycznie każdej. Takie zgrubione pąki kwiatowe, widzicie je wyraźnie tutaj. O tutaj, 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 tam wyraźnie widać pąk kwiatowy. Także będzie to kwitło bardzo mocno z pewnością. One też kwitły w zeszłym roku, 1/3 z nich kwitła. Nawet się zawiązało kilka owoców, tylko nie wiem czemu te owoce się zawiązały na najsłabszych, takich, które praktycznie były bezlistne. No i spadły. No spadły, były wielkości trochę większe niż czereśnie. Powiem Wam, że schrupałem je i były bardzo dobre. Pomimo że niedojrzałe, to takie malutkie awokado jest bardzo dobre w smaku takim orzechowym. No i nie wykształca się jeszcze pestka, także zjada się taką czereśnię jakby w orzechowym smaku. No ale nie dochował się żaden owoc. W tym roku jakby się udało, to może gdzieś ten owoc już by się dochował, bo niektóre roślinki mają tam po kilkanaście liści.
Zobaczymy, jak będzie. Jeszcze są za słabe, jeszcze potrzeba roku lub dwóch i wtedy na serio już by mogło coś być. Niektóre przesadziłem wiosną do większych donic, bo lepiej rokują, że tak powiem. Będą to awokado, z których wybiorę te, które u mnie zostaną, a większość jest w mniejszych, po prostu nie chcę, żeby wszystko rosło w tym samym tempie, no bo wiecie, gdzieś do wysyłki czy coś, to wskazane jest, żeby drzewko było silne, zdrowe, ale nie za duże. Także tych awokado jest sporo. Myślę, że jeszcze rok mniej więcej będą u mnie. Potem 90% pójdzie w świat, u mnie zostanie po 2-3 z każdej odmiany. No i będę uprawiał w gruncie. Zobaczymy, co z tego będzie. No i jedziemy dalej z wycieczką. Tutaj jest, tu mamy kumkwata. Jest to moje największe drzewko. Pewnie dobrze kojarzycie, że był z nim kiedyś problem, chyba 3 lata temu. Bardzo mi schło w zimę. Było mocno, mocno cięte i to naprawdę grubo było cięte. Jeszcze ślady cięcia pozostały w wielu miejscach. No i to uratowało drzewko. Teraz ten pieniek już powiększył swoją średnicę. System korzeniowy najprawdopodobniej się jeszcze rozrósł. I teraz jest już w stanie karmić koronę. Nie tylko, że karmić koronę, ale w tym roku są piękne owoce. Nie ma ich za dużo, ale są za to bardzo duże, jak na kumkwata. Taki duży kaliber. Drzewko jest naprawdę super. Nie mogę się doczekać, aż na stałe mu znajdę miejsce w dużej szklarni w przyszłości. Myślę, że to, jeżeli chodzi o cytrusy, jest jedno z najpiękniejszych drzewek, które mam. Mam też trochę mniejszych kumkwatów, ale w życiu nie da się takiego wysokopiennego zrobić, bo to trzeba tak zaszczepić. No, ciężko zdobyć takie drzewko. Kumkwaty w ogóle są małe, no i te niskopienne raczej małe pozostaną. Kumkwaty mają to do siebie, że kwitną na ogół jesienią, późnym latem jesienią i to jest normalne z tego, co mi się wydaje. Bardzo szybko rozwijają się owoce właśnie przez jesień i przez zimę. W tych niskich temperaturach rosną owoce. No i później właśnie o tym, mniej więcej o tej porze zaczynają dojrzewać, gdzieś w okolicach lutego, marca, więc jest to inny cytrus niż wszystkie, ma zupełnie inny cykl tworzenia i dojrzewania owoców. A zaraz za kumkwatem, no cała ciasnota różnych innych cytrusów, gdzieś tam poupychanych jeden na drugim właśnie przy tej tylnej ściance. No nie będziemy tam się wkradać z kamerą, bo jest naprawdę ciasno, ale widzę bardzo dużo młodych listków i zielonych listków. Także tam się też będzie dużo działo, choć dopiero zobaczę to, jak zacznę te rośliny wyjmować tak naprawdę. Następną rośliną jest duża cytryna, która jest tu w tej donicy. Bardzo jej podgniły korzenie z zeszłego roku, nie wiem czemu. Wymieniłem glebę, może teraz będzie lepiej. Zaczyna się ładnie zielenić, choć ciężko jest tam z kamerą dotrzeć, naprawdę jest ciężko, bo no widzicie, jest gęstwina. I myślę, że odchoruje jeszcze ten rok, ale potem będzie już chyba lepiej. Tutaj zaraz przede mną jest pitanga, ta, która miała kilka owoców w zeszłym roku. Liczę na to, że znowu to się powtórzy. Będę próbował zapylenia krzyżowego z pitanga tubą, być może ona to zapyla, bo pitanga wielokrotnie kwitła, ale owoców nie było. A odkąd się pojawiła w okolicy pitanga tuba, No to te owoce się pojawiły, więc też uprawiam kilka małych pitang z różnych innych źródeł, więc jest odmiana, jest różnorodność genetyczna i mam nadzieję, że te małe pitangi też za jakiś czas zakwitną. Tutaj kolejna część właśnie tych cytrusów, które są przy tej ściance, tu trochę lepiej je widać. Jest jeszcze trochę owoców cytryny. Zobaczcie, tutaj już są pąki kwiatowe i to nawet całkiem, całkiem spore. Myślę, że jeszcze tydzień, dwa i zacznie tu pachnąć kwiatami cytrusów. Także tu trochę jest tego napchanego. No i opuncja na samym końcu. Daje tu czadu i ma się dobrze. Chyba najlepszy sezon dla tej opuncji będzie zimowania, bo zwykle nie miałem gdzie ją upchnąć. Tutaj też ciasno, ale fajne miejsce ma tutaj, jest jasno, jest dużo światła i spokojnie sobie tutaj zimę spędza. Jest już bardzo ciężka i ciężko mi się przenosi, także nie mogę się doczekać jej stałego miejsca w gruncie, gdzieś w rogu szklarni, gdzieś gdzie jest najwięcej słońca. Chyba tak ją właśnie posadzę. No i jedziemy teraz z drugą stroną. Tu jest ciasno, ciężko Wam cokolwiek pokazać. Trochę cytrusów, zobaczcie, są listki młode. Wyraźnie widać, że tutaj pojawiają się, więc ta wiosna już jest po całości. Trochę jeszcze mandarynek niedorośniętych, późniejsze odmiany. Zobaczymy, czy to w ogóle te owoce jeszcze dorosną, czy nie. Tutaj kolejne młode liście, zaczyna się wszystko ruszać, pąki kwiatowe, także cytryny zaczynają odbijać. Ciasno tutaj jest, jak widać, bardzo, niesamowicie jest ciasno. Doniczka na doniczce dosłownie. Trochę unikalnych odmian cytrusów się tam z tyłu chowa. Coś będziemy kosztować, to już Wam zdradzę na dniach. Tutaj troszeczkę mandarynek. Ciasno jest bardzo. Powtarzam to powielokroć, ale naprawdę tu jest ciasno. I tak to tutaj wygląda. Dobra, teraz już przeszłem przez tunel roślinny i możemy zajrzeć z tej strony. Tutaj widać te mandarynki, pojedyncze owoce. Kosztowanie będzie na kanale dosłownie za chwilę. Odcinek już jest nakręcony. Tutaj pomarańcze dojrzewają, mandarynki, późniejsze odmiany. Tak to mniej więcej wygląda. Jest dużo pąków kwiatów, ale na razie jeszcze malutkie. Gdzie niegdzie właśnie tworzą się takie na czubkach, właśnie tak jak tutaj widać. Dzieje się po prostu dużo i coraz więcej. Myślę, że to jest kwestia właśnie miesiąca, dwóch i wszystko zakwitnie jak szalone. No i naszą wycieczkę będziemy kończyć po tej stronie. Tutaj jest Syzygium jambos, jest to odmiana jabłka różanego. Świetnie przezimowało w tym miejscu. Dużo lepiej niż w pomieszczeniu gospodarczym. Tam mam drugą kopię tego drzewka. Tam jest gorzej z listkami, tu jest znacznie, znacznie lepiej. Trochę cytrusów poupychanych. Tam mamy Pitanga tube. <clears throat> Troszkę liście poleciały na jesień, ale drzewko pewnie za niedługo ruszy. Jest też chyba już przesadzone do większej donicy, o ile dobrze pamiętam. <clears throat> Kolejne banany. Uki Java testuję właśnie w niskich temperaturach. Tutaj już nie pamiętam odmiany, tam jeszcze mniejsze. Te mniejsze wypuściły po liściu, pozostałe te duże w ogóle się nie ruszają z miejsca. I tu mamy tą Jabuticabę drugą, która no jeszcze też nie zakwitła. Czekam na kwitnienie. Nieśplik. Nieśplika umieściłem w tym miejscu w tym roku, bo bardzo liczyłem, że kwiaty, które będzie miał, się pozapylają, że będą jakieś owoce. Bardzo na to liczyłem, dlatego go dałem tutaj, bo mógłby być w styrobudzie. Tylko tam w zeszłym roku miałem podejrzenie, że kwiaty po prostu przemarzły. Tutaj temperatura zawsze była dość wysoka, 7 stopni lub więcej, czyli tak jak w Grecji na przykład. Tam są owoce na tych drzewach, a tu nie ma. Nic się nie zapyliło, kwiaty poopadały, zostały jakieś resztki kikutów i niestety owoców nie będzie. Nie fajnie, bo bardzo na to liczyłem, było ładne kwitnienie, myślałem, że faktycznie jakiś owoc mi się zawiąże, że coś z tego w tym roku będzie. A wygląda na to, że może chodzi nawet o jakieś zapylanie krzyżowe czy coś w tym rodzaju. Na szczęście udało mi się w zeszłym roku dorwać nieśplika innej odmiany, choć tam chyba odmiana nie jest podana, ale ważne, że jest inny gen i jest to nieśplik ukorzeniany, więc myślę, że rok, dwa, może trzy i też zakwitnie i będzie czym po prostu pyłek dzielić. Co tutaj jeszcze w kącie? Maureli. Nie wiem, czy wiecie, że mam Maurelego, tam jest. W zeszłym roku kupiłem go w jednym z naszych marketów budowlanych. Były Maureli po 5 dyszek, po 40 chyba parę złotych. Całkiem takie dość spore, bo widzicie, że ten pieniek nie jest taki mały. One były takie już, no, sporawe. Trochę go w małej doniczce cisnę, bo wiecie, że to jest banan, który rośnie olbrzymi. I dopiero w tym roku pójdzie do gruntu i będę go koksował. W zeszłym roku mi jeszcze na tym nie zależało. Pobawimy się właśnie trochę z uprawą Maurelasa. No i tutaj kolejne awokado powpychane w różne kąty i mnóstwo, mnóstwo drobnych doniczek. Nawet nie potrafię Wam wszystkiego opisać, co tutaj się znajduje. Tam są liczi z pestki wysiane. Podchodzę po raz kolejny do wysiewania liczi z pestki. Było wiele lat przerwy. Teraz poeksperymentuję znowu. Trochę, wiadomo, doświadczenia, wiedzy się nabyło z biegiem czasu, więc potestuję różnego rodzaju glebę, stanowiska, doniczki i tak dalej. Mam kilka sadzonek, a jeszcze kilka w tym roku też wysianych. Okej, to chyba objechaliśmy wszystko dookoła. Kilka drobnych roślin wyjmę stąd i zaraz Wam przygotuję takiego vloga, w którym Wam osobno o nich opowiem, bo jest tu parę ciekawostek i chyba na tym będziemy kończyć. Także dzięki za wycieczkę po tunelu foliowym. Zapraszam oczywiście do następnych odcinków. Zostawcie pod spodem coś dla zasięgu, bo to jest ważne przy takim niszowym kanale.
No i zapraszam Was na degustację owoców, która odbędzie się już za chwilę, bo taki odcinek kończę montować. Także dziękóweczka, do następnego. Trzymajcie się, na razisko. Hej!